Wyspałeś się? Wyspałeś się? Kto się wy... Wyspałeś się? I sam umiesz pić, tak? Sam umiesz pić? E, e. Tak lubisz, jak cię mamusia przecześnia, tak? <laughs> No pokaż, jak pijesz sam z butelki. Pokaż. <laughs> Wyspało się, widzę, dzieci. Porząd... Rozlewasz cały soczek, kotek. Haps. Masz soczek ładnie. Pokaż, jak ładnie pijesz. Pokaż. Pokaż, jak ładnie pijesz. Tak. Tak. No ślicznie, kochanie, pije. Tak. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Pychotka, nie? Cały się... <laughs> Cały się oblałeś. <laughs> O! Coś tam wyleciało. Co to tam ucieka? Co to? <laughs> Ahihihi. Ahihihi. Co to jest? O, co to? Ahihihi. <laughs> Co to? O! Co to? <laughs> A co? Mój ty śmieszku kochany. No?